Na przykład dla niej i dla niego zestaw szczoteczek sonicznych Philips. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej. A do tego aż dwieście złotych zwrotu. Więcej w sklepach i na media expert kropka p l.
No i super informacja, Michał Niewiński awansował właśnie do ćwierćfinału short tracku w biegu na tysiąc metrów. No i także wcześniej Natalia Maliszewska na pięćset metrów. Słuchajcie faktów, więcej szczegółów o dwunastej.
Ooh, something magical.
Reklama. A co tam w Carrefourze?
Walentynkowe promki od serca. Praliny Lindt pięćdziesiąt gramów, tylko dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie serce. Oferta ważna do czternastego lutego. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kumulacja szczęścia w R M F F M.
Szczęśliwi czasu nie liczą.
Szczęśliwi liczą pieniądze.
Policz do miliona i licz dalej.
Ponad milion złotych.
Działaj.
Ślij S M S o treści R M F pod siedem cztery siedem cztery, koszt cztery dziewięćdziesiąt dwa z V A T lub wejdź do gry online na w w w kropka r m f kropka f m.
A jeśli to dziś jest twój szczęśliwy dzień,
nie przegap go.
R M F F M. Na szczęście.
Organizatorem loterii realizującym świadczenia dodatkowe jest spółka Twin.
Sponsorem programu Kumulacja Szczęścia w R M F F M jest dostawca treści dla portalu red carpet t v kropka p l.
Kupujesz nowe A G D? Nie noś, nie montuj, nie martw się. W R T V Euro A G D zajmiemy się tym. Wniesiemy i zainstalujemy sprzęt A G D już od stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych. Szybko, wygodnie, profesjonalnie. Teraz w promocji. Suszarka Bosch. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką to dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za dwa tysiące siedemset czterdzieści dziewięć. Szczegóły, w tym regulamin świadczenia usług w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Kiedyś co godzinę biegiem do toalety, opróżnianie pęcherza lepiej nie mówić, nocne wstawanie i tak w kółko. A teraz, od kiedy biorę tabletki na prostatę Duomen Prostatum, mam mniej kłopotów. Już nie szukam co chwilę toalety, a w nocy najczęściej śpię.
Składniki suplementu diety Duomen Prostatum w formule dzień i noc wspierają pracę prostaty i pomagają regulować częstotliwość oddawania moczu przez całą dobę, wspierając spokojny sen. Duomen. Prosto i po męsku.
Od szatni po salon, od murawy po wybieg. W stylu Krychowiaka. Legenda piłki nożnej w ekskluzywnych wywiadach z gwiazdami sportu, show biznesu i kina.
Tutaj nie ma miękkiej gry. Są tylko trudne pytania, szczere odpowiedzi i zero kompromisów.
W stylu Krychowiaka. Rozmowy z prawdziwymi pasjonatami tylko dla prawdziwych pasjonatów. Nowe odcinki podcastu na kanale YouTube R M F Show i na R M F on kropka p l.
To pewne, niskie ceny są codziennie w Biedronce. Od zawsze na zawsze. Do soboty. Walentynkowe oferty prosto od serca. Z kartą Moja Biedronka. Praliny Lindt, Lindor i Nuxor od stu pięćdziesięciu do dwustu dwudziestu pięciu gramów. jeden plus jeden gratis. Limit dzienny cztery sztuki, maksymalnie dwie gratis na kartę. Do tego wszystkie kosmetyki do makijażu i stylizacji paznokci. Drugi tańszy produkt za złotówkę. Limit dzienny sześć sztuk, maksymalnie trzy za złotówkę na kartę. Biedronka.
Po reklamie.
Tak, to już jest dwunasta. Czas na fakty w R M F F M.
Przedstawię już teraz Ewa Kwaśny.
Zapraszam. A na początek nowe informacje dziennikarza R M F F M w sprawie wieczornej bijatyki w Kościerzynie w Pomorskiem. Kolejne dobre wieści z olimpijskich aren. Michał Niewiński awansował właśnie do ćwierć, ćwierćfinału w short tracku w biegu na tysiąc metrów. W faktach zajrzymy także do Gdyni. Dziś mija sto lat od nadania temu miastu praw miejskich.
Ten bulwar, ten skwer, dużo zieleni.
Mówią zachwyceni mieszkańcy. Dziesięć osób trafiło do szpitala po bijatyce w Kościerzynie w Pomorskiem. Jak informowaliśmy w faktach, grupa kilkudziesięciu pseudokibiców Lechii Gdańsk wtargnęła wieczorem do hali sportowej, w której ćwiczyli zawodnicy Kaszubii Kościerzyna, sympatyzujący z Arką Gdynia. Interweniujący policjanci zatrzymali dotąd trzydzieści osób.
Krzysztof Zasada teraz z nowymi informacjami. Krzysztofie, co dzieje się z poszkodowanymi?
Z tych dziesięciu osób, które trafiły do szpitalnego oddziału ratunkowego, hospitalizowana jest dziś jedna osoba. Ona ma cięższe obrażenia. Pozostali zatrzymani noc spędzili w kilku jednostkach policji. Jak mówił Piotr Kwidzyński z Kościerskiej Komendy Powiatowej, trwa ustalanie wszystkich uczestników bijatyki, a także okoliczności tego zdarzenia.
Na miejscu, gdzie doszło do tej bójki, tego wtargnięcia, przez całą noc działała ekipa dochodzeniowo-śledcza, technik wykonywał zdjęcia, zabezpieczał ślady, w szczególności ślady biologiczne. Kryminalni przeglądali w międzyczasie monitoring.
Przeszukali także pięć samochodów, którymi przyjechali napastnicy i znaleziono w nich niebezpieczne przedmioty, które mogły być wykorzystywane podczas zajścia. Trwają też przesłuchania. To wszystko ma umożliwić postawienie zatrzymanym osobom zarzutu udziału w bójce, za który grozi pięć lat więzienia.
I kolejne bardzo dobre informacje z olimpijskich aren. Michał Niewiński awansował właśnie do ćwierćfinału w short tracku w biegu na tysiąc metrów. Przypomnijmy, wcześniej awans na pięćset metrów wśród kobiet wywalczyła Natalia Maliszewska. Polacy właśnie jadą drużynowo w ćwierćfinale sztafety mieszanej. Trzymamy mocno kciuki za naszych zawodników. Polacy między dwudziestym piątym a dwudziestym dziewiątym rokiem życia są zdecydowanie przeciw przywróceniu zasadniczej służby wojskowej w naszym kraju. To wniosek sondażu przeprowadzonego przez Ośrodek Badań Opinia dwadzieścia cztery na zlecenie R M F F M. Zdecydowanie za, przypomnijmy, opowiadają się głównie pięćdziesięciolatkowie. Nasz reporter Mateusz Chłystun zapoznał się dokładnie z odpowiedziami pytanych. Mateuszu, co z nich wynika?
Najważniejszy wniosek jest taki, że ponad połowa Polaków jest za przywróceniem obowiązkowej służby wojskowej. Mowa tu dokładnie o pięćdziesięciu dwóch procentach pytanych. Przeciw opowiada się trzydzieści procent.
Służba wojskowa nie jest mój to jakby taki cel w życiu. Jest to inna ścieżka, natomiast jeśli byłaby potrzeba, no to oczywiście tak, no walczyłbym, tak i zgłosiłbym się.
W sumie okej, ale no tak to raczej, no mówię, no raczej jednak ten obowiązek, niżeli przyjemność.
Kocham ten kraj i jeśli byłaby taka sytuacja, że trzeba by było walczyć, no to oczywiście bym walczył.
Usłyszałem od młodych ludzi w wieku poborowym. Co ciekawe, jak wynika z sondażu Opinia dwadzieścia cztery dla R M F F M, w grupie będącej za przywróceniem zasadniczej służby wojskowej większość, bo aż sześćdziesiąt siedem procent to wyborcy Prawa i Sprawiedliwości. Na drugim miejscu wśród popierających taki pomysł są wyborcy Koalicji Obywatelskiej. Najwięcej przeciwników potencjalne przywrócenie służby w wojsku ma wśród wyborców Razem i P S L u.
Kryzys rządowy w Wielkiej Brytanii zażegnany, ale presja, pod jaką znalazł się premier Keir Starmer, nie znika. Chodzi o mianowanie przez niego na stanowisko ambasadora w Waszyngtonie Petera Mandelsona, który utrzymywał kontakty ze skazanym amerykańskim pedofilem Jeffreyem Epsteinem. O szczegółach